Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Audi Q trzy z dwa tysiące szesnastego roku z silnikiem dwulitrowego diesla sto osiemdziesiąt cztery konie. Auto w pakiecie S-Line w czarnym kolorze, bardzo ładnie zachowane. Pakiet S-Line zewnętrzny oraz wewnętrzny, dziewiętnastocalowe koła, felgi, do tego bardzo ładne opony zimowe z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Hankook. Auto bardzo dobrze wyposażone, bardzo fajnie skonfigurowane, bardzo ładnie prezentujące się. Reflektory przednie L E D, tylne również L E D, pływające kierunkowskazy. Tak to wygląda. Auto nie nosi żadnych większych tutaj uszkodzeń. Zachowane jest naprawdę w bardzo ładnym stanie. Jest to auto, można powiedzieć, że dziesięć lat z przebiegiem dwieście trzydzieści trzy tysiące kilometrów. Polski salon, regularnie serwisowane, na dzień dzisiejszy nie wymagające żadnych nakładów finansowych. Cztery tarcze nowe oraz klocki, wymieniony olej w skrzyni biegów, wymieniony olej w napędzie, olej w silniku oraz wszystkie filtry. Zrobione kompletne zawieszenie przód-tył, to wszystko przy przebiegu dwieście dwadzieścia tysięcy kilometrów. Reflektory L E D. Auto jest bezwypadkowe, wszystkie szyby posiada oryginalne z dwa tysiące szesnastego roku, ale niestety były tutaj wprowadzane jakieś drobne poprawki lakiernicze, otarcia, jakieś naprawy takie kosmetyczne. To za chwilkę pokażę na mierniku. W aucie nie było odkręcany żaden element, wszystkie lampy są oryginalne, wszystkie elementy są oryginalne, żaden element tego auta nie był odkręcany. Przechodzimy do pomiaru powłoki lakierniczej. Za chwilkę Wam zaprezentuję, jak to wygląda na mierniku. Pomiar powłoki lakierniczej Audi Q trzy. Zaczynamy od maski. O, musimy włączyć. sześćdziesiąt, sto dziesięć, sto dziesięć, czyli mamy tutaj oryginał. sto dziewięćdziesiąt, lewe przednie drzwi. dwieście, czyli mamy tu jakiś drugi lakier. sto sześćdziesiąt, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt. No i już szpachli nie ma, po prostu drugi lakier. sto dziewięćdziesiąt, słupeczek, sto pięćdziesiąt, dach, sto dwadzieścia. Lewe tylne drzwi, sto dwadzieścia, czyli mamy tutaj już oryginał. Nic nie kombinowane, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, dziewięćdziesiąt, sto. Zobaczymy wnękę. Wnęka z tyłu osiemdziesiąt, osiemdziesiąt. Zobaczymy jeszcze z przodu.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt. Tutaj nic nie odkręcane, nic nie kombinowane. Naturalnie ubrudzone. Tylny błotnik, przechodzimy do tylnego błotnika. sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt. Znaczy mamy drugi lakier na tylnym błotniku. sto trzydzieści. I tutaj już mamy oryginał. sto trzydzieści i dach sto trzydzieści. Pokrywa bagażnika sto osiemdziesiąt, sto. Zobaczymy jak wnęka. Rolety bagażnika na tą chwilę nie ma, ale jest zamówiona, także będzie. Wnęka sto siedemdziesiąt. Tu nic nie lakierowane. sto sześćdziesiąt, sto trzydzieści, siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Tylny błotnik sto osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt. To też drugi lakier. Ale jak mówię, tu nigdzie szpachli nie ma, nic nie było cięte, nic nie było wymieniane, nic nie było kombinowane, po prostu jakieś otarcia. Auto jeździło po mieście. Mamy prawe tylne drzwi oryginał. No może tutaj coś było. Nie, to chyba oryginał. sto trzydzieści, sto dziesięć. Prawe przednie drzwi sto dziesięć. Mamy oryginał, oryginał, oryginał. Prawy przedni błotnik sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia. Szyba oryginał z dwa tysiące szesnastego roku, tak jak wszystkich, wszystkie szyby. Szyba jeszcze w dodatku akustyczna. Tak to wygląda, ale tutaj z zewnątrz nie ma żadnych jakichś większych uszkodzeń, zadrapań, wgniotek, uszkodzeń, nic, nic tego typu. Zachowane naprawdę w świetnym stanie. Zaraz zaprezentuję wnętrze, pokażę, jak wygląda wnętrze tego auta. Opony Hankooki z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pakiet S-Line. Cała na czarno, lampy full L E D. Tak to wygląda. Myślę, że fajna propozycja, jak ktoś szuka auta do miasta. Fajne, zrywne, mocne auto, bo to sto osiemdziesiąt cztery konie w quattro. Naprawdę bardzo fajnie jeździ, a bardzo mało pali. Przechodzimy do prezentacji wnętrza. Prezentacja wnętrza Audi Q trzy z dwa tysiące szesnastego roku. Tapicerka w pełni skórzana, kierownica skórzana, wyświetlacz otwierany, nagłośnienie Bose, klimatyzacja automatyczna dwie strefy, skrzynia S-Tronic. Zachowane auto jest naprawdę w świetnym stanie, w świetnej kondycji. Pełny S-Line zewnętrzny oraz wewnętrzny. Tapicerka bez uszkodzeń, niepowygniatana, nieporwana. Progi wejściowe również niepodrapane. Elektryczne przednie fotele podgrzewane. Nagłośnienie Bose z podświetlanymi tutaj tymi obwódkami.
Tylna część auta również zachowana w świetnym stanie. Żadnych tutaj większych uszkodzeń, ża-, większych, żadnych tu uszkodzeń nie ma. Tapicerka czysta, świeżo wyczyszczona, zakonserwowana. Naprawdę bardzo fajny wóz. Ktoś szuka takiego małego autka do miasta, to naprawdę genialne rozwiązanie. Tak to wygląda. Czarna podsufitka. Tak to wygląda. Auto w świetnym stanie. Te wnęki oczywiście też nie były lakierowane, no nie przemierzyłem ich, bo zapomniałem, ale, ale też nie były lakierowane. Tu nie było na tym aucie żadnego wypadku, żaden element nie był odkręcany, żaden nie był tutaj szpachlowany, nic nie było kombinowane. Lampy wszystkie oryginalne, szyby wszystkie oryginalne, drzwi wszystko oryginalne, nic nie odkręcane, nic nie zdejmowane, nic nie kombinowane. Zachowane auto naprawdę w świetnym, świetnym stanie, po dużym serwisie, gotowe naprawdę do, do bezpiecznej eksploatacji. Silniczek chodzi bardzo ładnie, równo, nic nie klekocze, nic nie klepie. D P F na miejscu, wypala się bardzo dobrze, wydechy czyste, nic nie poobkapcane. Naprawdę bardzo ładny wóz za nieduże pieniądze. Auto z dwa tysiące szesnastego roku z przebiegiem dwieście trzydzieści trzy tysiące kilometrów. Tak to wygląda. Jak ktoś szuka roleta bagażnika, oczywiście dołożymy, dokupimy. Jest zamówiona, no ale na tą chwilę jeszcze jej nie mamy. Jesteś zainteresowany takim autem, chcesz go sprawdzić w serwisie na stacji diagnostycznej, nie mamy z tym problemu. Zachęcamy nawet, niech każdy kupujący wie, co kupuje. Także zapraszamy serdecznie do kontaktu wszystkie zainteresowane osoby. Dziękuję bardzo, na razie, hej.